Ja wiem, że to może nie jest dobry czas. Na pewno nie jest to najlepszy czas, najlepszy moment na czytanie kryminałów, ale być może czasami potrzebujemy też wytchnienia. Dlatego bardzo Państwu chciałem polecić dwie książki wydane przez wydawnictwo Agora w ostatnim czasie, z których jedna jest związana w jakiś sposób z polityką i wydarzeniami ostatnich tygodni, a właściwie z ich historycznym tłem. Mówię o książce Julii Łapińskiej Czerwone Jezioro, której akcja dzieje się w mieście, w którym stacjonowały rosyjskie wojska w Polsce i w tej mrocznej przeszłości ukryta jest również kryminalna zagadka, którą próbuje rozwikłać jeden z, moim zdaniem, z najciekawszych detektywów, jacy pojawili się w ostatnich latach w polskiej literaturze kryminalnej, gdyż Julia wprowadza do niej bohatera, który jest fotografem wojennym, fotografem, który jest obarczony traumą i syndromem PTSD. Teraz po swoistym emocjonalnym upadku próbuje się podnieść, trafiając na zlecenie, właściwie dostając zlecenie od rosyjskiego oligarchy, swojego dawnego kumpla z placów zabaw, który zaprasza go na swoje wesele, żeby zrobił mu po prostu ślubne zdjęcia. Co zobaczy Kuba na tym weselu, co sfotografuje? Wpędzi go to w nie lada kłopoty i wywoła demony, które tkwią głęboko pod powierzchnią Czerwonego Jeziora. Strasznie Państwu polecam książkę Julii Łapińskiej, która to książka zwyciężyła w naszym agorowym konkursie na najlepszą powieść kryminalną i to zwyciężyła w sposób zdecydowany. To bardzo utalentowana autorka i myślę, że bardzo namiesza w świecie literatury kryminalnej. I jeszcze jedna książka trójki autorów, Łukasza Błaszczyka, Pawła Sajewicza i Marka Wełny, Biały Ląd. Otóż nie wiem, czy Państwo wiecie, że w latach 90. nasz kraj próbował ekspansji gospodarczej również w Afryce, w Kongu. To jest sfikcjonalizowana oczywiście wersja tamtych wydarzeń. Wtedy chodziło o KGHM i o miedź, tutaj chodzi o kobalt i o zupełnie fikcyjną firmę. Ale przede wszystkim jest to znakomita, osadzona w momencie przewrotów politycznych i napięć etnicznych opowieść o bohaterze z przypadku, o współczesnym piszczyku, który musi poradzić sobie z sytuacją, która absolutnie go pod każdym względem przerasta. Bohater tej książki kojarzy mi się bardzo z bohaterem filmu słynnego, kultowego filmu braci Coen Big Lebowski. Dlaczego? No cóż, koniecznie przeczytajcie tę książkę, to wtedy się przekonacie. Zapewniam, że jest to wysokiej klasy Ale fantastyczna rozrywka.